W pewnym mieście był sklep, w którym każda kobieta mogła sobie kupić mężczyznę. Miał 6 pięter, a jakość facetów rosła z każdym piętrem. Był tylko jeden haczyk. Jak już kobieta weszła na wyższe piętro, to nie mogła zejść na niższe, no chyba że do wyjścia. Pojawiła się tam więc pewna dama, która chciała sobie kupić męża. Na pierwszym piętrze wisiała tabliczka. Mężczyźni tutaj mają pracę. O, to już coś, mój były, to już nawet nie miał roboty, taki leniwy był i tak dalej. Ale zobaczy, co jest wyżej. A wyżej było napisane: mężczyźni tutaj mają pracę i kochają dzieci. O, bardzo miło, ale no zobaczę, co jest wyżej. Na trzecim piętrze była tabliczka: mężczyźni tutaj mają pracę, kochają dzieci i są niesamowicie przystojni. No coraz lepiej, coraz lepiej, no ale wyżej musi być chyba jeszcze lepiej. Na czwartym piętrze można było przeczytać: mężczyźni tutaj mają pracę, kochają dzieci, są niesamowicie przystojni i pomagają przy pracach domowych. Słodko, słodko, ale no na wyższym piętrze to już musi być naprawdę zajebiście. Na piątym piętrze stało: mężczyźni tutaj mają pracę, kochają dzieci, są niesamowicie przystojni, pomagają przy pracach domowych i są diabelnie dobrzy w łóżku. No niesamowite, wręcz niemożliwe, ale w takim razie wejdę jeszcze wyżej na piętro. No i na szóstym piętrze bardzo zdziwiona kobieta przeczytała: na tym piętrze nie ma żadnych facetów, zostało ono tylko stworzone po to, żeby udowodnić wam, kobietom, że za cholerę nie można wam dogodzić.